No dobra, to słuchajcie, na to by wychodziło, że tak naprawdę był to ostatni panel na tegorocznym E trzy, jaki oglądamy. Za chwilę e, jakieś after party tutaj jest na tym Coliseum. Zastanawiam się, czy by na tym nie zostać w sumie, e, bo tak naprawdę nic lepszego za bardzo do roboty nie mam. E, no mam tutaj oczywiście swoje jakby zrobić podsumowanie i tak dalej, ale em, mówię, nie przygotowywałem się do tego, także zastanawiam się, znaczy tak, dobra, bo i tak mamy chwilę przed tym następnym panelem, w sumie zostanę, zobaczymy, o czym to będzie. Bo to będzie after party, czyli no nie wiem, no będą takie pogaduszki, że o, co ci się może najbardziej podobało na E trzy i tak dalej, każdy będzie mówić o Cyberpunku, posłuchamy troszeczkę. Um, także jeśli chodzi o mnie, no to oczywiście Cyberpunk, najważniejsza gra targów, zdecydowanie najbardziej jestem na to nahypowany, kupiłem kolekcjonerkę, także to chyba coś znaczy. Eee, następny w kolejności mam wrażenie jest Watch Dogs Legion. Bardzo mi się podoba koncept tej gry, mam nadzieję, że story-wise będzie dobrze, gameplayowo myślę też będzie całkiem spoko, no i to, że właśnie im się udało od strony technologicznej osiągnąć tą symulację tego świata, to jest naprawdę coś świetnego. Dying Light dwa, e, również polska gra, również bardzo czekam, bo te konsekwencje, to jak miasto reaguje na, na decyzję gracza jest naprawdę, naprawdę spoko. E, twelve Minutes to jest gra, która mi bardzo zapadła cholera w pamięć i mam nadzieję, że ona będzie dobra. Trochę indie, mamy ten Dzień Świstaka, który był, jak mówiłem wcześniej, parę razy popularnym motywem na E trzy. Em, tak samo z Blair Witch, chociaż Blair Witch trochę mi się mniej podoba ze względu na to, że to jest takie, to jest jednak, e, horror psychologiczny i nie lubię horrorów po prostu. Dlatego tutaj tak powiedzmy średniawka. Control mi się bardzo spodobało, szczególnie po dzisiejszej prezentacji. Zdecydowanie chyba będę musiał tą grę ograć. The Humankind Odyssey nawet ciekawe. Zobaczymy, co to będzie. Zdecydowanie poczekam na recenzję, ale być może będzie to dobra gra, być może nie. No i tak zastanawiam się, co jeszcze było, bo już za bardzo nic nie pamiętam z tego E trzy, co by jeszcze tak jakoś a, bardzo zapadło mi w pamięć. E, Mosaic, bardzo fajna indie gierka. E, mam nadzieję, że ona będzie ciekawa. E, taka trochę o tej szarej rzeczywistości, przełamywaniu takiej rutyny szarej rzeczywistości. Mam wrażenie, że to, to może być fajne. No i staram się jeszcze sobie przypomnieć jakieś inne tytuły. E, jak mówiłem, nie przygotowałem się do tego, także mogę o czymś bardzo fajnym, e, zapomnieć, ale jakby no to też dobrze pokazuje, jakie gry najbardziej mi zapadły, no bo o nich pamiętam, tak? Em, także wydaje mi się, no nie wiem, mówię, nie jestem sobie w stanie przypomnieć jeszcze jakichś innych ciekawych gier, które jakoś by mnie jarały bardzo, które były pokazywane tutaj na E trzy. No oczywiście wszystkie gry praktycznie od Sony ekskluzywne, to na nie bardzo czekam, no ale o nich jakby nie mówimy w ramach E trzy, no bo, bo ich na E trzy nie było. Tak naprawdę.
Także no nie wiem. Wydaje mi się, że o niczym nie zapomniałem. A, Marvel, Marvel's Avengers, o. To była jednak też gra, która, na którą czekam. Ja nie jestem fanem superbohaterów, ale mam wrażenie, że to może być dobra gra, po prostu Crystal Dynamics, fajna rozwałka tymi bohaterami. E, fajny gameplay, mam nadzieję, fajna walka. Na to, na to też liczę. No i chyba tyle. Jeszcze muszę sobie tak przelecieć w miarę po kolei przez tę konferencję, mam wrażenie, myślami, żeby być może jeszcze sobie coś przypomnieć. Też no... Mam wrażenie... A, no oczywiście, Star Wars Jedi Fallen Order, no właśnie, przeleciałem myślami i od razu mi się przypomniało. E, gra, po której spodziewałem się trochę więcej, bo spodziewałem się bardziej widowiskowej akcji i bardziej w sumie slashera niźli tego systemu Total Combat, bardziej Souls-like i tak dalej. E, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam trochę obawy, ale podobno gra się w to dobrze, także może pod względem gameplayowym to będzie fajne, mam nadzieję, że pod względem historii to będzie zajebiste. E, właśnie, właśnie Star Wars Jedi Fallen Order. E, trochę mi się nie podoba to, że jest w tych grach dużo elementów Metroidvania, jakoś tego bardzo nie lubię, szczególnie co mi się Fallen Order nie podoba, to respawn przeciwników. Jakby jeszcze e, eksplorowanie lokacji, w których byliśmy, ok, ale to, że się przeciwnicy respią, trochę tego w grach nie lubię. Chyba że to jest jakoś wytłumaczone story-wise, ale wątpię, że tutaj będzie. To jest po prostu jakby stricte e, element mechaniki gry. Mm, także jeszcze FIFA dwadzieścia. Zdecydowanie chcę w tym roku FIFA kupić, e, bo, bo chciałem po prostu pograć sobie w tą FIFA. E, w każdym razie, to by chyba urwało moje podsumowanie. Ja na chwilę zatrzymam Coliseum, żeby tutaj e, zacząć tą, to afterparty od początku. No i zobaczymy sobie, co tu w takim razie jeszcze będzie, ale powiedzmy, że na tym moje podsumowanie E trzy dwa tysiące dziewiętnaście się kończy. Zdecydowanie brakuje mi Sony, no ale cóż, mam nadzieję, że za rok coś pokażą więcej. A no i jeszcze z takich pierdół tych rzeczy to w sumie trochę ostatnio było. Um, ale nie jakoś super dużo. Uplay wypuszcza swoją usługę Uplay Plus, to może być ciekawe. E, Xbox Game Pass bierze na Xboxa, no i także e, nowa e, konsola od Microsoftu Project Scarlett oficjalnie zapowiedziana, ale tak naprawdę wiele konkretów nie mamy, jest bardzo podobna do PlayStation pięć. Także w sumie, w sumie tyle. Także kończymy podsumowanie mojego E trzy, wracamy jeszcze na chwilę na Coliseum, bo mam tutaj jakieś afterparty. Zobaczymy, co tu będzie po prostu. Mam nadzieję, że coś ciekawego.
In my head. Yeah, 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 yeah. Yeah.